Bardzo mnie cieszy, panie burmistrzu, że w końcu pan zajrzał do tych analiz. To była zresztą praca zespołowa i oparta na prawdziwych danych. Tylko że zapomina pan, w jakich warunkach. W takich warunkach, że poprzedni burmistrz nie chciał egzekwować opłat od przedsiębiorców, bo zbliżały się wybory i tak. No ale nie ma się co śmiać. To samo będziecie robić za chwilę. I poprzedni burmistrz również nie chciał, żeby urealnić ilość mieszkańców. A jeżeli pan do tej ceny Spytkowa w tej chwili urealni ilość mieszkańców i urealni pan odpady składane przedsiębiorców, to ta cena będzie po prostu niższa. Jeżeli chodzi o rozmowy w Spytkowie, były takie rozmowy, one by odbywały się bez wiedzy burmistrza Hetmana i rzeczywiście warunek był taki, jeżeli nie będzie Hetmana, od razu siadamy do rozmów i od razu rozmawiamy o wstąpieniu do Mazurskiego Związku.